Siemanko, z tej strony Spartan trzysta sześćdziesiąt i to jest kolejny odcinek z Mount Blade. W tamtym odcinku no, dużo było przerw. No, ale wygraliśmy parę turniejów. Teraz się zastanawiam, czy kupić sobie takie budki i wyglądać człowiek na mieście. Ale nie będziemy mieć hajsu później. To chyba nie. Więc kupimy sobie takie budki. Czekajcie, mucha lata. Przez dziesięć, nie wiem, przez godzinę nawet lata. Dobra. Tak wygląda stan naszego wojska. pięćdziesiąt jeden ludu. Ej, ilu ty masz? Człowieku, ile ty masz wojska? Chętnie bym... A ty masz pewnie jakąś elitę, nie? Czy nie? Piechur. No, elitę masz. Trochę kupa. Rekruci. Nie, nie atakuję, oni są fajni. Yy, idziemy ekspić. Mogę tak powiedzieć, idziemy ekspić, nie? czterdzieści osiem, cztery, pięćdziesiąt jeden. Dobra. Będziemy łowcą karawan. Jak kilka odcinków temu gadałem. Będziemy robić tak, że po prostu będziemy czekać yy, koło jakiegoś miasta i będziemy po prostu czekać na karawanę. Informacje, frakcje. Z kim Nordowie prowadzą wojnę? Nie. To Wegirowie tutaj nie przyjdą. Ze Swadią, tak? To najlepiej zrobić tak. Ze Swadią, Kergitami, Nordami, Rodokami, Saranidami. Rozejm. Yy. O Jezu. To idziemy do Kergitów chyba. Nie, do Redo. Z kim nie mają wojny? Nie wiem. Albo najlepiej będę czekać po prostu. Co ty masz? Człowieczku, co ty masz? Hmm. Nie, nie będę. Nie zdalami, chcę mieć pokój na razie. Ale tako. Najpierw podejdziemy. Sprawdzimy, czy tutaj nie ma ziomka. I robimy tak. I tam ziomek był chyba. Tak?
To ziomek był. Bo co tutaj mam ciągle? Tu. Więc... Coś nie będzie. O Jezu. No trzydzieści osiem. Y, utrzymać pozycję. Oczekiwanie. Yy, utrzymać pozycję, dobra. Dobra. Yy, zgrupować szyk. Dobra. Kawaleria za mną. Idziemy ich wyciachać. Do ataku. Schodzę z konia i atakujemy. To jeszcze do ataku. Ciachamy ich jak chcemy. Jak jest kilku na jednego, to musi, mu-, muszę mu od razu pomagać, bo on po prostu za chwilę dednie, nie? A jest kilku na mnie, to oczywiście sobie dam radę. No i i zdobyliśmy osiemnaście. O Jezu, nie, nie, uciekaj. Przyjaciel. Nie, farmery, że te rekruci lecą na każdego. Bo to są prawdziwi wojownicy. A gdzieś jakaś gromadka? Nie, to są już pojedynczy. O, Lion! Czwarty level. A rekrutów to. Zostawcie coś mi. Dobra. O Boże. O no. Ostatniego gonią już. Wygląda na woj-, wojownik po bitwie. Cały w krwi.
Mm. O, mamy trochę ziomków nordyckich. Jeździec. Łowczyni, mamy już łowczynię, okej. No dobra. Jest spoczko. czterdzieści. Oho. Jakie tutaj dobre rzeczy wypadają z nich. I się boją mnie. Jo. Czty-, jeszcze czterysta. O, o ludzie. Już jest, ja jestem ustawiony na... Nie, nie na całe... Trochę jestem ustawiony wyposażenie. Masz to. Hmm. Co ci mogę jeszcze dać? No co? Budki ci dam? Dam ci jakąś siekierkę i możesz iść. Dobra. Skórę ci zrobimy. Zobaczysz, dobra. Jeszcze siebie. Postać. Hmm. Inteligencję ch- chyba sobie weźmiemy. Hmm. Trade. No właśnie, trade to jest chyba jedyna rzecz, która nie jest przetłumaczona na polską. Akurat. Korytarze? No. Co tam jest? Jakiś lord pewnie, nie? Nie? No, nasi rycerze. Kawaleria. No już mamy dosyć dużo kawalerii. Tylko tutaj trochę będą nas mogli powybijać. Będziemy wchodzić na tą górkę. No, jak już wejdziemy, to zero szans. Boże.
Ty jesteś korytarzem? Czekaj. Leśny bandyta? Skąd się tutaj wziął leśny bandyta? Nie mógł. Chyba od Swadi. Łowca głów Saranidów mają. Bojówkarz. No, chyba już nie potrzebujemy tych. No. No, dobra, lecimy dalej. Zabijać. Dobra. Ile to jest? Trzynastu. Dobra. Taki dzisiejszy odcinek taki atak do atakowania, powiem wam szczerze. Już mamy dosyć dobrą armię. pięćdziesiąt jeden ludzi. Później będziemy mogli, szczerze wam powiem, yy, polować sobie albo robić sobie takie safari na po prostu lordów. Kiedyś tak robiłem, jak miałem całą prawdopodobnie mapę. To robiłem sobie safari na te, na lordów. Czekajcie, ja się napiję. Dobrze, się napiję. To jest jedna z fajniejszych map, w których można walczyć. Bo jak się wyjdzie na sam czubek, to się tak zjeżdża. Fajnie. Aha. U nas nikt od nas nie zginął. Ani jeden. Ja też chcę. Nagle triple kill. No, widzę kogoś. Wow, jeszcze moja kawaleria ich nie zniszczyła.
Ha, ha. Ha, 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 ha. Dobra. Korytarz. I powiem wam, że łowcy głów są dosyć dobrzy. Węgierski. O, dobra. Już jesteśmy dosyć dobrzy. Musimy mm, yy, zostawić tanie rzeczy, bo nie będziemy brać tanich rzeczy. Bierzemy same drogie. Tarcze, tarcze, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, możemy iść. Ponownie. Piechurzy, jeźdźcy. dwadzieścia jeden do pięćdziesięciu jeden. Lecimy. Za mną. A później będziemy mieć wszystko wymaksowane. Ledwo co będziemy mieć jeźdźców. To będzie kosmos po prostu. Niebiescy to kto? Aha, łucznicy. Muszę sobie wreszcie zmienić na mieczka. Ciągle zapominam. O takie drzewko. Musimy się zatrzymywać. I szarża. Ja też chcę trochę pozabijać. Widzicie te obrażenia, jakie im robię? Ledwo co żyją. Dziewiąty poziom. Właśnie jeden z was mówił mi y, o tym, żebym po prostu na jakichś levelach brał y, jakieś tam rzeczy. Nie jestem pewien. Nie pamiętam, ale pamiętam jego nick. Y, on miał nick Cyro siedem, tak? Czy w tym stylu. Właśnie on mi mówił i serdecznie za to go pozdrawiam, bo te rady mi się jakoś przydadzą. Kolejne rzeczy.
Drogie dosyć. To jest, no, dobra zbroja. Idzie do naszego ziomka. Długi łuk. dwadzieścia, dwadzieścia dwa. Celność, szybkość troszkę. Okej. Mm. No to nie. I to tak. Dobra. Musimy iść kolejny turniej. Dobra, idziemy sobie do tego turnieju. Podróżnik. Najemny kusznik, dobra. Rynek. Musimy posprzedawać dużo rzeczy. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedajemy. A tak to sobie zostawimy. Będzie naszego ziomka. Oczywiście to sobie tak zostawię. I dobra. Lecimy z turniejem. Walcz w następnej rundzie. Dobra. Wybijamy. Dobra, idę tego dobić. Dobra, zginął. Jezu. Jest taka zadyma. Boże! Ilu, jak moich wycięli w pień. Zostałem tylko ja z siostrą miecza. Nie, nie, to nie jest siostra miecza, Boże. Chodź tu! Dobra, na, nawalamy. Ja, siostra miecza. To jest Kserina czy siostra miecza? Siostra miecza. Oczywiście lady nie mogą walczyć tutaj. Tylko Kserina i mogą być siostry miecza. Lady nie mogą być, jak wspomniałem. No, zginęli.
Dzisiaj nagrałem bardzo dużo odcinków dla was. Będziecie, będziecie mieć do oglądania. Strasznie dużo. Oczywiście e, znowu wspomnę, trzy łapki w górę, kolejny odcinek. O, zginęli. Siup. Oczywiście, jeśli chcecie, żebym kontynuował serię, na przykład Isaaca, Hearthstone'a, StarCrafta, napiszcie, to ją nagram, tak? Siostra miecza. To jest Kserina czy siostra miecza? Siostra miecza. Walczę z siostrą miecza. Serina jest blondynką. Więc... Oczywiście, jeśli macie postać, która jest kobietą, yy, możecie walczyć na turniejach. To jest Kserina? Chyba, nie jestem pewien. Kserina albo blondynka, albo brunetka. Dobra, Kserina. To jednak brunetka. Dobra. I to był koniec odcinka, tego odcinka. Z tej strony był Spartan trzysta sześćdziesiąt. Do zobaczenia.